Wygrałem! O Boże. Boom, motherfucker!
I po jakim czasie wróciliśmy? Po pół roku?
Pół roku.
Po pół roku!
Ile to jest tygodni?
To jest sześćdziesiąt kilo, sześć kilo więcej.
<laughs>
Dużo filmów obejrzeliśmy i postanowiliśmy, że pierwsze co dla was nagramy po tym długim czasie to będzie top dziesięć, czyli dziesięć najlepszych filmów według nas.
No, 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 no.
Według mnie i według tego.
Tylko zapomniałeś, jak się nazywa po pół roku.
<laughs> Ogólnie dla odmiany postanowiliśmy zmienić kompletnie profil naszego programu. Ja miałem siedzieć po prawej stronie, Kuba miał siedzieć po lewej stronie, ale za bardzo nas to myliło i nie wiedzieliśmy, w którą stronę się odwracać.
No nie, znaczy badania, badania, badania zrobiliśmy, że wasze pół, półkule mózgowe nie będą ogarniały się.
Tak. Przyzwyczaiły się już do tego, że po lewej jest Kuba, a po prawej ja i nasze grupy fokusowe nie wiedziały w ogóle, o co chodzi w, w programie i dlatego musieliśmy wrócić do tego, że coś się spieprzyło w kuchni właśnie.
Jest chyba, no. Kubą, no. Aha.
Dlatego dla odmiany będziemy teraz recenzować filmy i robić programy okołofilmowe, a nie robić okołofilmowe filmy o recenzowaniu filmów. Teraz y, oto lista, czekaj, to muszę...
Nie, bo chcieliśmy się pochwalić tym, że mamy nowe efekty specjalne.
Teraz chcę zaprezentować wam dziesięć najlepszych naszym zdaniem filmów.
Dawaj.
Numer jeden.
Nie numer dziesięć, bo trzeba budować napięcie, nie może być numer jeden. Jeszcze raz.
Dobra, jak głęboko wejść?
<laughs>
Numer dziesięć!
W moim rankingu top dziesięć roku dwa tysiące trzynastego to Man of Steel, Superman, Janek, nie rób dziwnych min. Kocham Supermana, wrócił w fajnym stylu, Superman znowu jest fajny. Czekam na jak to postać zostanie rozwinięta w sequelu. Film wcale nie gorszy niż większość ekranizacji komiksowych. Buja!
Kuba właśnie zgwałcił kino i zanegował Holokaust na wizji. Dziękuję bardzo. Dla mnie numerem dziesięć jest Dallas Buyers Club. Ma świetne aktorstwo Matthew McConaughey'a i Jareda Leto. Potem gdzieś tam pojawia się Jennifer Garner i się zastanawiasz, co ona tu robi. W ogóle nie pasuje. Aktorsko jest, jest spoko, ale to tylko dlatego jest na dziesiątym miejscu, bo w ogóle zmieścił się w top dziesięć, bo jest naprawdę dobry aktorsko.
Okej.
Numer dziewięć.
Moim numerem dziewięć będzie polski film Drogówka. Ostatnio byłem na Pod Mocnym Aniołem Smarzowskiego i uważam, że Drogówka to ciągle jeden z jego najlepszych filmów, oprócz Domu Złego. Podoba mi się akcja, podoba mi się szybkość tego filmu, podoba mi się gatunkowość, taka, taka typowo polska, połączona z amerykańskim filmem Uciekający Jason Bourne. Pamiętam, że dobrze się bawiliśmy w kinie, nie?
Spoko było. U mnie w takim razie na dziewiątym miejscu Fast Six, czyli Szybcy i Wściekli sześć. Film, który jest przegięty, absurdalny, niesamowity, kompletnie nierealistyczny. Kompletna antyteza drogówki. Vin Diesel.
Nie załapałoby się do mojego top dziesięć, nie załapałoby się totalnie.
Vin Diesel. E, weź już cicho. <laughs> Man of Steel. Vin Diesel, The Rock, lata, zabija, rzuca.
Zjada dzieci.
Obejrzałem go już chyba z trzy razy.
I, i naprawdę świetnie się bawię, dlatego spokojnie, top dziesięć.
No okej, no jeżeli tak.
Numer osiem.
Rush! Numer osiem Rush, czyli dwie typy osobowości. Jedna spokojna, druga e, szybka. Idealnie współgrają, bo właśnie w tym sporcie, czyli ścigałce, potrzebny jest albo, e, albo szybki, analityczny umysł, e, taki, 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 taki jeżdżący po bandzie, albo ktoś taki jak Niki Lauda, czyli spokojny, e, analizujący wszystko na zimno, wyglądający jak szczur.
Ścigałce. Wyglądający jak szczur.
Fajny film akcji, e, dobrze zagrany, pokazujący potencjał, który tkwi w Chrisie Hemsworthie, Thorze. Wrócę do tego filmu jeszcze wielokrotnie. Podoba mi się to, co zrobiono z tymi postaciami i jest w tym nieco prawdy, aczkolwiek ja bym to jednak nazwał sprawnym kinem akcji.
No nie no, Lauda mówi, że podobno dużo jest tego tam prawdy.
Tak, że tak? Nawet tych, tych relacji?
No, że oprócz tego, że ten, że, no, że oni się bardziej przyjaźnili tak naprawdę, że nawet w pub, do pubu chodzili.
Aha. No, je, jeszcze, tak, poważnie?
No.
Ten kontrast to jest coś prawdziwego, nie? Więc zresztą pokazuje, że w rajdzie, tak jak w boksie, e, e, jest też duża filmowość i akcyjność.
Nie no, na pewno jest to trochę podkręcone, ale tak.
W tym sporcie tkwi coś fajnego. Może to nigdy nie...
No wiesz, w sporcie w ogóle, bo no, w ogóle w życiu nie potrzebujesz takiego rywala, żeby się, wiesz, mhm. żeby wjeżdżał ci na ambicje, żebyś chciał dalej i więcej, nie?
Tor wyścigowy jest dobrym.
Tor wyścigowy. <laughs> Tor wyścigowy.
To...
Łapiesz? Łapiesz?
A, że...
Dla mnie numerem osiem jest Prisoners, czyli Labirynt po polsku, gdzie Wolverine próbuje znaleźć e, porywacza, tak, swojej córki. I jest naprawdę emocjonującym kinem. Chociaż nie mam jakiegoś takiego parcia, żeby obejrzeć go jeszcze raz, to bawiłem się na nim świetnie, znaczy bawiłem się, trudno powiedzieć, trzymam mnie w napięciu naprawdę dobrze.
A ja?
I, i mimo że ma tam jakieś wady drobne, to jest przede wszystkim świet, ma świetne zdjęcia, świetny klimat i, i aktorsko naprawdę bardzo dobrze się sprawdza.
Zgadzam się, że ten film powinien skoczyć. Jest, no, no to aktorsko, dlatego właśnie wróciłem do tego filmu, żeby przypatrzeć się jeszcze raz roli e, Lokiego, czyli, czyli e, Gyllenhaala.
Właśnie Lokiego, tak, Gyllenhaala i Jackmana. W ogóle, w ogóle Jackman moim zdaniem tutaj za tą rolę prędzej powinien dostać jakiegoś Globa czy Oscara niż, niż za Nędzników, no mimo wszystko.
Metodyczne aktorstwo, piękne, szczegółowe. Do Oscara niż dla nędzników, nie? No tak, dokładnie.
Numer siedem.
Nie chcę być w filmie gejowskim. No właśnie, znowu.
Numer siedem w moim przypadku to Wielki Gatsby. Film, do którego nie wróciłem ponownie, ale urzekła mnie muzyka, urzekły mnie te piękne kadry, to szaleństwo wylewające się z tej bohemy, e, imprezowy klimat tego filmu mnie urzekł, rola Leonarda DiCaprio oraz Joe Edgertona. Bardzo dobrze bawiłem się w kinie i pamiętam, że dlatego to jest mój numer siedem, kocham ten film. O, o, nie, nie rozlej mi tego winka.
Nie rozlej.
Zdrowie Wielkiego Gatsby'ego.
A, no ja się tak średnio zgadzam, ogólnie podoba mi się Gatsby, ale nie przesadzałbym. E, weź, no nie pij mojego wina, człowieku, no na litość boską. E, dla mnie numer siódmy to Iron Man trzy. Film bardzo, no nie rób takiej miny, bo tobie też się podobał.
No tak, ale nie, nie ten.
Co prawda, co prawda, co prawda...
Przemyślałem, przemyślałem ten film, Janek, przemyślałem.
Co prawda najlepszego złoczyńcę ten film miał w zwiastunie, ale oprócz tego bardzo daje radę, bardzo podoba mi się mimo wszystko ten zabieg z, z złoczyńcą, bo był nietypowy. I no i kurczę, to jest Downey junior, Shane Black, dla mnie to jest zawsze zabawa, mimo że...
Ale Janku, ale mogę dzisiaj po latach, po miesiącach już powiedzieć, co sądzę o Iron Manie. Ten film e, e, jednak rozczarował mnie najbardziej z drugiej fazy Marvela.
Możesz.
Już Thor, Thor, Thor.
Bardziej niż Thor? Nie, nie może być.
Nie, bardziej mi się podobał Thor.
Nie, nie, Thor bardziej rozczarowuje.
Tak?
Bardziej, no. No.
Hmm.
Dziękuję.
Wrócimy do tego tematu jeszcze.
<laughs> Wrócimy, tak, tak.
Na pewno, bo sądzę, że dzisiaj się posypią różne złe komentarze. Wino, alkohol. Nie, jaki alkohol? Nie. Nóż mi się otwiera jak... E...
No już ci się, wino cię, wino ci otwiera w kieszeni.
Nie, tobie... Nóż mi się otwiera w kieszeni, jak ten film jest tak, wiesz, oceniany bardzo dobrze, nie?
Weź nie. Jaki teraz będzie numer? Ojej.
Numer sześć.
Ojejku.
Moim numerem sześć będzie... E, zapomniałem polski tytuł, Silver Lining Playbook.
Pamiętnik z tymi, z chmurkami, nie wiem.
Pamiętnik... <laughs> Boże, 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 Bradley Cooper ma depresję.
Bradley Cooper ma depresję.
Film, w którym e, mamy pokazane chyba całkiem realistyczne ujęcie problemu e, depresji bipolarnej. Film, w którym e, mamy świetną Jennifer Lawrence, która e, szarżuje w tym filmie, oraz Bradley Cooper, który e, też pokazuje nam nowe emploi.
I De Niro, co prawda, który nie gra niczego nowego, ale jest naprawdę spoko.
De, De Niro, który, tak, który nas przez jakiś czas wkurzał już ostatnio w kinie. Nie wiem jak siebie, ale, ale ja widziałem.
Ale nie zjada kompletnie tak swojego ogona, nie?
Komediowy, a jednocześnie e, wracający wiarę w tą własną samonaprawczość, ale nie na poziomie książek typu Sekret, Paulo Coelho i inne ssanie. Jest dobrym filmem ku pokrzepieniu w tego typu sytuacjach życiowych.
Tak. I przypomina, że można biegać w worku na śmieci.
Pam, pam, pam.
Moim numerem sześć jest Rush, czyli wyścig, o którym...
Czy to jest ten sam film, o którym ja mówiłem niedawno, panie Janku?
A, tak, to jest ten sam film.
A, czy chyba nie musimy się skupiać na tym filmie jakoś szczególnie.
Nie, nie, nie musimy. A zgadzam się z Kubą ogólnie, to jest prawda, to co powiedział, tak. I do tego dodam tylko, że jest świetnie nakręcony, mimo że jak na film hollywoodzki ma naprawdę mały budżet, bo tylko czterdzieści milionów.
Tylko czterdzieści milionów, to jest tyle, tyle zarabiamy za odcinek, nie?
To jest... Tyle zarabiam za tak, za dziesięć sekund odcinka. Numer pięć? Uważaj, Boże.
Co to za wieloryb mnie tutaj atakuje od tyłu?
Chłopaki, numer jeden.
Gorzej grał tylko Schwarzenegger.
Dobra, jeszcze raz.
Gorzej, tylko kujesz.